Twoje miejsce docelowe jest właśnie tutaj. Typowy kierowca autobusu. Jesteś na miejscu. Zapraszam do oglądania. Jarosław Juszkiewicz.
Dobry den z Prahy. Dzień dobry. Jedziemy. Stresujący jest ten parking, bo tu się dużo płaci w obcej walucie. Nie każda karta działa. Nikt nie lubi takich cyrków. Więc, więc dlatego nagrywam, bo, bo na pewno będą cyrki. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Wyjazd też tutaj jest nieprzyjemny. Zaraz się wszystko okaże. Parking tutaj za te dwie doby to kosztuje chyba w przeliczeniu jakieś dziewięćdziesiąt euro. I mam nadzieję, że nikt nas tutaj na wyjeździe nie zostawi. Dosyć dużo samochodów dzisiaj. O, już mamy problem. I już mamy, słuchajcie, problem.
Two thousand years later.
No więc jak widzieliście, ja poszedłem szukać, a się znalazło. No i ten wyjazd tutaj taki nie za przyjemny. No ale żeśmy wyjechali. Proszę bardzo, bez ofiar śmiertelnych. A tu w lewo trzeba, no właśnie. Zjedziemy pod hotel, ładować walizki. dwadzieścia minut. Priorytet, muszę swoją walizkę jeszcze z pokoju zabrać. No i jedziemy. Kierunek Wiedeń. Po drodze Kościół z kości w Kutnej Horze. Jakieś półtorej kilometra, półtorej godziny od Pragi. Właściwie to sobie go od razu ustawmy. Mm, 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 e, o. Trochę nam to wszystko skomplikuje, no ale trudno. Skomplikuje czasowo, byłaby prosta, ładna droga. Na pewno i tak trafimy na jakiś korek, bo to przecież jest takie czeskie, że jest korek na autostradzie. Zawsze trafiam na korek na autostradzie. I zaraz się okaże, że... Uwaga, uwaga! Werble! Bam, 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 bam. Jeszcze myśli. Przetwarza tą, to jak go kliknę, to się zawiesi. Widzicie? I teraz go niepotrzebnie klikałem. No ale powinno być koło półtorej godziny i potem niecałe trzy godziny. E, źle mówię. Półtorej godziny, potem dwie godziny. Serwis stop. Czterdziestka piątka.
I znowu około dwóch godzin do centrum Wiednia, prosto do Ikei, gdzie śpimy. Oto taka ciekawostka, aczkolwiek nie śpimy w Ikei, ale w budynku Ikei jest hostel Ikea, śmieszna, bo piętrowa, bodajże pięciopoziomowa Ikea.
Arrive at your destination at thirteen forty-six.
A dwa piętra środkowe to jest hostel Joe and Joe. Taki bardzo fajny, nowoczesny hostel. Więc yy, zobaczymy, co nas czeka. No zobaczymy. Tymczasem jedziemy. O, mail z Hiszpanii do mnie przyszedł z Moret, że zamówienie do samochodu wysłane. Mm, mm. Także do zobaczenia.